Hej, tu Ola i witam Was już w trzecim odcinku naszej serii Na kółkach przez świat.
Ten odcinek jest taki dość nietypowy, dlatego że co jakiś czas na, na Oli kanale będzie się pojawiał filmik nie z jazdy figurowej, lecz z, bardziej z freestyle'owej. Będziemy pokazywali tam jakieś slalomy, krosy. Ej, panie, przeszkadza pan nam.
No jak, jak przeszkadza?
Bo my nagrywamy.
A to nagrywajcie.
To teraz nie sypcie tytoniem na głowę, Spalonym petem.
Nie, nie, nie.
Ej, na czym ja skończyłam? Slalomy, krosy, jakieś różne snake'i i tym podobne. Takie różne triki też będziemy wam pokazywać co jakiś czas na kanale. Oczywiście musimy się ich najpierw nauczyć.
I do wykonania tego potrzebujecie kubeczków.
No ale jeśli ich nie macie, to zawsze możecie skorzystać z koreczków. No bo kubeczki są dosyć drogie, a na początek w sumie, żeby zacząć, to możemy koreczkami.
Krosa do przodu, bo tak nazywa się ten rodzaj slalomu. Zaczynamy od beczki, bo tak po prostu będzie łatwiej. I od razu Wam mówię, że nie da się zrobić tego na butach, bo po prostu się nie da. I robimy coś takiego, że stajemy w rozkroku i robimy tak. Taką beczkę po prostu. Na razie bez koreczków.
No, czekaj.
Jeżeli opanowaliście już ca- tą całą beczkę, to do beczki dodajecie takie skrzyżowanie nóg. Jedziecie sobie i robicie coś takiego. Teraz pokażemy, pokażemy Wam, jak robimy to właśnie na koreczkach.
Jeżeli nie macie kubeczków, a macie te koreczki, yy, najlepiej zacznijcie od rozstawienia sobie kubeczków na szerokości siedmiu kostek. Tak będzie Wam najlepiej. Nie jest to ani za szeroko, ani za wąsko i powinniście się między nimi zmieścić. Więc jak już się sobie ustawicie, ustawcie się mniej więcej gdzieś dwa razy tyle niż odstęp od koreczku i zacznijcie po prostu się, rozpędźcie się i zacznijcie przekładać nogi.
Dobra, będzie.
I to już będzie koniec tego odcinka.
I to już będzie koniec!
I zapraszamy Was do subskrybowania tego.
Nie tak, bo ma być tak!
Łapkujcie w górę
Łapki w górę, subskrypcje i pamiętajcie też, pamiętajcie o grupie stworzonej przez nas na Facebooku, która się nazywa Na rolkach i wrotkach przez świat, w nawiasie Pomorze.
Subskrypcje, komentarze,
Wszystkie osoby chętne, nie tylko już z Pomorza, które chciałyby z nami pojeździć i dołączyć do takiej naszej y, społeczności y, rolkarzy czy tam wrotkarzy, śmiało dołączyć do tej grupy.
społeczności.
Postaramy się jak największą ilość, jak największej ilości osób dogodzić, żeby spotkać się w miejscu, bo nie, tak, nie, nie musi, bo nie musi to być tylko Malbork, ale będą też inne miejscowości, dlatego wszystkie osoby chętne dodawać się do tej grupy.
w którym by w większości pasowało.
Nazwa zostanie zmazana, w sensie te Pomorze zostanie y, zmazane. Ola wam wszystko podlinkuje. Po prostu to będzie taka stała już grupa osób, które chciałyby jeździć bądź mieć z nami jakiś stały kontakt i się dopytywać o różne rzeczy.